Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w parku takim, w którym można polować, można łapać ryby. Olbrzymi i rezerwat wody jest. Będę sobie w górach to jest, jak widzicie góry soc, nie? Skały. A będę strugać sobie mały patyk na wędkę podtrzymujący. Ale z Wami chciałem porozmawiać o utrzymywaniu noża. Jaki olej ja używam i polecam Wam używać. Chwileczkę, tutaj mam jakiegoś robaka na okularach. A moi drodzy, olej, co ja używam, teraz Wam zdjęcie pokażę. To jest olej mineralny. A dlaczego olej mineralny używam, a nie powiedzmy olej z oliwki, czy masło, czy smalec, czy jak to inne widzę rzeczy, że ludzie piszą, że używają. A z tego powodu, że wszystkie oleje warzywne i też smalec prędzej czy później psują się. Jęcznieją chyba po polsku się nazywa, tak? Rancid się robią. I moi drodzy, jest taki problem wtedy, że jak tniemy jedzenie, to możemy zachorować z tego. Są szanse. Dlatego używam olej mineralny, że, moi drodzy, o, inne wybory są, ludzie używają oleje z sztuczne, tak jak powiedzmy, z ropy, czy z czego tam wyrobiane te oleje, WD-40, czy tam ballistol, czy coś innego. Tego nie używam też, ponieważ lubię używać moje noże czasami do jedzenia. I nie chcę używać żadnego oleju, który jest niezdrowy dla nas. Z tego powodu używam olej mineralny. Ten olej jest jadalny. Go normalnie można spożywać, jeżeli masz zatwardzenie. Czyli no dobry jest. W małej ilości tyle co na ostrze damy, nic nam złego nie zrobi. A ostrze nasze bardzo fajnie zabezpieczy. Tak powiedzmy tą morę, moi drodzy, to właśnie tym olejem, wszystkie zresztą moje noże tym olejem traktuję, nawet scyzoryki w ośkę, gdzie się okręca nóż. Nakładam ten olej, jest bardzo dobry, bardzo tani. Ja myślę, w Polsce też będzie do zakupu dla Was ten olej. Także bardzo, bardzo Wam polecam ten olej spróbować, moi drodzy. A jeszcze raz, nazywa się olejem mineralnym. Ok, mam nadzieję, że Was coś tu nowego nauczyło. Dzięki za oglądanie, życzę miłego dnia. Na razie.